Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj unboxing troszeczkę inny, nie testujemy kosmetyków, natomiast zakupiłem tym razem sprzęt ogrodowy Hortmasza pojemności 161 cm. Natomiast co do silnika, akurat ten mój model ma tuleję aluminiową, bo jest jeszcze tuleja żeliwna. W troszkę pewnie większych występuje, w większych mocach. Natomiast tutaj jest aluminiowa, no ale myślę, że też sobie spokojnie da radę. Najważniejsze to, aby o to dbać. Jak wspomniałem, silnik Brixa, seria 750 DV albo BOF, już nie pamiętam, jak tam było, ale to jest bodajże seria, posilę się tutaj internetem. To jest seria DOF. DOF. No i ta właśnie seria IC, z dopiską IC ma tą tuleję żeliwną, a w tym przypadku jest tuleja aluminiowa. No i co? Otwieramy. Zobaczymy, co tutaj standardowo kosz. Kosz jest też dość spory, bo konkurencyjne jakieś modele mają sporo mniejszą pojemność. Pojemność kosza tutaj jest 75 litrów, także dość sporo. Są 50, 60, a tu jest 75. No naprawdę tej trawy tutaj sporo wejdzie do tego. Co mamy jeszcze? Mamy jeszcze przede wszystkim olej. Jedna buteleczka starcza na zalanie, czyli będzie na dwa razy. Oczywiście firmowy Brixa w komplecie 0,6 litra. Trzeba będzie zalać przed uruchomieniem. No i mamy tutaj samą kosiarkę. A ona jest troszeczkę porozkręcana oczywiście do transportu. O, wszystko trzeba będzie sobie skręcić do kupy. Odfoliowana, ładnie spakowana. Spakowana dobrze. O, silnik jeszcze też jest folią zalakowany przed zarysowaniami. Klucze, instrukcja obsługi. Tu jest cała ta główna rączka z przyspieszeniem. To ssanie jest albo prędkość. Prędkość chyba obrotów. Prędkość obrotów tu jest, tak.
Zaślepka do wyrzut boczny, tu jest tak, wyrzut boczny, żeby sobie na przykład bez kosza, jak nie chcemy z koszem kosić, no to sobie zamontujemy tu z boku i mamy wyrzut na bok. No i tu już jest cały sprzęt razem. Już muszę go wyjąć jednakowo, bo już jest, naprawdę jest dość ciężka, wam powiem. Muszę jakoś ją dobrze tu złapać, żeby mi się nie wymsknęła. O, będę miał problem chyba z wyjęciem. Narożniki jeszcze wyjmuję, żeby było luźniej. No ale dobrze, dobrze, że jest tak mocno na ścisk. To lepiej w transporcie się nic nie uszkodzi, prawda? Dobra, może teraz wyjdziesz z Kubana. Może teraz, o, wyjdziesz teraz, dobra. No naprawdę, naprawdę waży trochę ta kosiara. Duży silniczek jest. O, tu jest jeszcze. A tu akurat jest dokument zakupu. Niech sobie zostanie. Tak to wygląda. Hortmaszyk całkiem fajny. Ładny design, ładny kolorek. O, tu mamy jeszcze nakrętki, które łączą nam rączki. Kosz. Kosz mamy też. Zaraz zapnę, zobaczę, jak on wygląda. O. Mamy też zaślepkę. Jak kosimy bez kosza, zakładamy ten wyrzut boczny, to wtedy zakładamy sobie taką zaślepeczkę z tyłu, żeby nam nie pchało tutaj trawy do wylotu, tylko będzie wydostawała się bokiem. A bez tego normalnie kosz też fajnie się zakłada, bo jest na haczyki ten drucik tu ładnie wchodzi, delikatnie, wszystko jest spasowane elegancko. No i tak, trzeba będzie zalać olej, poskręcać do kupy i odpalimy. Także wracamy za chwilę, poskręcam to wszystko, zalejemy olej i będziemy odpalać. A więc tak, jest kosiareczka skręcona, szybka akcja, tu mamy takie klamry na takie plastikowe nakrętki. Łączone jest z dwóch elementów, także szybko idzie, wszystko ładnie pasuje. Teraz odrywamy tą ochronną taką folię. Odrywamy, ona jest tak sprasowana troszkę na ciepło.
Paliwka jeszcze trzeba będzie dolać, ale tak, można zalać jej oleju, bo mamy suszę, jak to w nowym sprzęcie. Zalejemy, zobaczymy, ile tego wejdzie. Czy wejdzie całe 0,6, czy wejdzie troszkę mniej. Zaraz się wszystko okaże. Zabezpieczony ładnie, jak każdy olej. Zaraz będę go skrobał, żeby to oderwać. Powinny być takie właśnie języczki, żeby to zrobić, a tak to muszę się posilić jakimś nożykiem. Nożykiem jakimś. O, nożyk zawsze jest. O, troszeczkę naciąć. Wleję połowę i sprawdzimy stan. O, jeszcze trochę. Zaraz sprawdzimy tutaj maksimum. Są takie strzałeczki, pokazują ładnie. Ale kurczę, gorąco dzisiaj. Wilgotność 62%, ale jest strasznie duszno. Muszę sobie chyba wiatraczek uruchomić. Dobra, teraz muszę wytrzeć, sprawdzić, jak to wygląda. To się trochę ustało. No i by tak by mogło zostać, coś mało weszło. Nie, jest mało. Jednak jest mało. Trzeba wlać wszystko. Jest minimum teraz. O. Jedna butelka na jedną wymianę. Dobrze pomyślane. Ale jeszcze sprawdzę, żeby być pewnym, bo żeby się nie okazało, że jednak wejdzie trochę więcej.
A teraz się cały macza. Cały się teraz macza w tym oleju. O, teraz jest luks. Tutaj są takie strzałeczki. I do maksimum między jedną a drugą strzałką należy wlać. Dobra, teraz będę musiał skoczyć jeszcze po benzynkę. Troszeczkę zalać jej i startujemy. I startujemy. Ma też taki lekki start, że delikatnie się pociągnie i ona już odpala. Nie trzeba jej pompować, jak w starszych modelach, nie trzeba jej mocno hechłać. Lekko pociągamy i powinna odpalić. No ale to zaraz zobaczymy. Skoczę po ważkę. Dolejemy i... Dobra. Jest troszkę paliwa. Można wlać i będziemy odpalać. Nie mam dużo, ale powinno starczyć. Reszta jest w starej kosiarce. Zrobimy porównanie epoki. Stary NAK, też z silnikiem Briggsa. No i ten nowszej generacji. Różnicę widać, tamta już też jest dość zmęczona, już kółka kilka razy zmieniałem, jakieś uniwersalne. Napęd swego czasu już był odpięty, bo coś szwankował. Także przeżyła już swoje, nakosiła się tego wszystkiego. Dużo jest terenu do koszenia. O, dużo nie wchodzi. Nie chcę też lać do pełna, bo to na razie na próbę. Ale ten szybki start mi się podoba. 3, 2, 1 i rura. No i cyka. Można w pola ruszać. Jeszcze do koszenia, trawa jeszcze długo będzie rosła. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda z bliska. Wszystko wiadomo, jak to nowa kosiareczka. Wszystko jest nowe, eleganckie. O, i tu jest taki numer. Po tym numerze możemy sprawdzić, czy jest ta tuleja żeliwna, czy jest aluminiowa. Tu akurat zaczynają się liczby na 1006.
I to oznacza, że jest ta tuleja aluminiowa, a bodajże jakby było 1008, to jest właśnie ta tuleja troszeczkę wytrzymalsza. Ale myślę, że to właśnie z tych jeszcze większych, mocniejszych kosiarkach. Aczkolwiek może i też trafia się i w tych modelach. Tak samo tutaj po tej naklejce można stwierdzić, jeszcze IC bodajże tutaj dopiska powinna być, a tutaj w mojej tego nie ma. No. I tu fajnie, też rączka, można sobie gdzieś tam ją podciągnąć. Nie trzeba łapać od dołu, tam gdzie jest brudno, tylko tu taka poręczna. Czy gdzieś nieraz na samochód gdzieś ją wrzucić na jakiegoś busika, jak trzeba się gdzieś przemieścić. No i mówię, ten kosz. Ten kosz jest skubany spory i dobrze, bo zaraz Wam pokażę. Zrobimy wjazd drugą kosiarką, tą moją starą. I ona już jest. Ona ma też kosz troszkę mniejszy. Szybciej się napełnia, wiadomo, szybciej trzeba zmieniać, wyrzucać tą trawę. O, i moczą ukazał się las. Jest stary sprzęt, ale silnik też oczywiście. Tu jest 190. Silnik chodzi jak brzytwa. Nawet jak się oleju zapomniało, to i tak nic mu nie było, dolewkę się zrobiło i chodzi jak rudy 102. Też tu mamy w tym naku spory, spory kosz, ale wydaje mi się, że deko jest większy w tym Hortmaszu. Dłuższy jest, przede wszystkim jest dłuższy. No, a tu mam model 190. Seria EX jakaś, Briggs Stratton, ale mówię, silniczek chodzi elegancko, nic się nie działo. Tutaj też są jakieś numery, ale tutaj po tych numerach to nie wiem jak tam, czy jest, jak z tą tuleją w tym przypadku by było. No, ale zostawię sobie ją awaryjnie na jakieś takie trudne miejsca, gdzieś takie, żeby nie było szkoda tej nowej, to będą chodzić obie. Wymienię olej w tej starej. No i duży plus, że są duże koła z tyłu i szerokie dość, to te nierówności bardziej będą się na terenie tak gubiły. Będzie się lepiej jeździło, wygodniej niż na takich małych. Tu dokupiłem w niej takie uniwersalne kiedyś i one są malutkie, przez co straciłem wysokość, możliwość podnoszenia i obniżania jej. No bo jednak niskie koła, to się wszystko opuściło. No i to czasami jest tak, że jak idzie susza, to lepiej nie kosić tak krótko, tylko sobie właśnie wyżej podnieść. Także teraz Hortmasz będzie główne zadania pełnił, ale takie najgorsze miejsca, gdzieś takie, żeby się nie niszczyła, to jeszcze będę używał tej starej.
Także co, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy, zobaczymy, może coś tam, jakiś kosmetyk wpadnie do nagrywki. Ostatnio mało czasu na to mam, ale może coś się ulepi. Także strzałeczka i do zobaczyska.